Hello moi drodzy, witam was w ten piękny piątkowy poranek. Mamy godzinę ósma pięćdziesiąt trzy. Ja się rano, rano wstałam, zaczęłam się szykować do szkoły. Jak widzicie, makijaż prawie zrobiony. Miałam przyjść do malowania rzęs, bo w sumie rzęsy mi tylko zostały. I tak mi się, coś mi ten telefon co chwilę się odzywa. Czyli, że coś jest pisane na Messengerze, czyli na tej mojej grupie, grupie ze szkoły. Ja się zerknę sobie, o co chodzi. A patrzę, a nauczycielka napisała, że jej dziecko jest chore, że dzisiaj zajęć nie ma, że mamy zrobić w domu to, co mieliśmy dzisiaj robić do szkoły. Więc dobrze mi natchnęło, żeby sprawdzić i zobaczyć, o co w ogóle chodzi. E, <laughs> także wstałam rano, to mi się nie chciało wstawać. Makijaż prawie zrobiony, ale nie jest źle, bo niektórzy to już byli, e, mieli wsiąść do pociągu, niektórzy już siedli, więc dobrze, że mam dość blisko, e, także, także nie mam, nie mam, nie mia-, nie mam takiego problemu jak inni.
Ale mam też blisko. Mamy.
E, więc tak. I w ogóle najlepsze to jest, że wczoraj siedziałam do godziny po dwunastej, żeby znaleźć awangardową fryzurę, bo dzisiaj mieliśmy zrobić takie szalone, e, dziwne fryzury i szukałam inspiracji. Siedziałam i aż do godziny po dwunastej szukałam, znalazłam jakieś tam dwie w miarę, więc e, niepotrzebnie. W każdym bądź razie myślę, że to zrobię. Mam peruki jakieś, myślę, że perukę na coś założę. Może mi się uda i po prostu zrobię e, może to na peruce, a później może sobie ją założę i zrobię zdjęcie. Także taki jest plan, bo samemu to oczywiście ciężko w swoich włosach zrobić, jeszcze takie dziwne, jakie miałam w planie zrobić. E, więc tak, wczoraj mi przyszło w ogóle zamówienie z H M u, konkretne zamówienie. Więc myślę, że zrobię sobie teraz haul, nagram, później zrobię tę fryzurę, bo jest godzina wczesna. E, myślę, że to na korytarzu nagram, żeby było widać to, co będę przymierzała i, i tam jest więcej przestrzeni, żeby było widać, jak te ubrania wyglądają. I tych ubrań jest po prostu konkretna ilość, bo jak mówiłam wam, zamówiłam, ale ciemnica, dużo rzeczy. Taki wielki karton. I tutaj jeszcze torba, ją otworzyłam tak z ciekawości i tam chyba są trzy rzeczy jakieś, ale nie otwierałam nawet, yy, więc nie otwierałam specjalnie tych rzeczy. Mam tych rzeczy, tylko tak sobie zerknęłam. Także yy, zrobię sobie chyba jeszcze jedną kawę, bo jakoś tak się nie pobudziłam przez to, że poszłam wczoraj dość późno spać. Oliver jeszcze jest w domu dzisiaj. Dzisiaj ostatni dzień, to już nie było sensu go zaprowadzać. <gasps> Ale ja, ja rozwaliłam sobie Janiu. Mama sobie rozwaliła mój złoty łańcuszek. On jakoś mi stąd wypadł. Także trzeba będzie go naprawić. Bo on stąd wypadł. Może jakoś go się naprawi.
Jeszcze.
Eee, także taki jest plan na dzisiejszy dzień. Także robię sobie kawę, ogarniam się, przygotowuję te rzeczy, żeby nagrać haul, a później zrobię te włosy. Także
Mamo, paluchek! Paluchek!
działamy, moi drodzy. Zobaczcie, jaki fajny halloweenowy tort czekoladowy. Spindel, pająk, dynia. Nietoperz. Pająka chcesz?
No i pełki skielne i tego lata.
Nie, nie, N.
Nie, pełki skielne.
Dobry. Jest, moi drodzy, już dużo później.
Nej, jag ska bara flytta den.
Jest godzina trzynasta czterdzieści.
Jag ska bara, jag ska bara flytta. Har vi missat de två? Jag så mycket ska jag.
<laughs> Trochę się na mnie patrzy.
Men vilken du har.
trzynasta czterdzieści. Um, I nagrałam vlog i zrobiłam tą taką szaloną fryzurę do szkoły. Nie wiedziałam za bardzo, co zrobić. Już myślałam, że nic nie wymyślę, ale wymyśliłam i całkiem fajną. Pokażę wam tą awangardową, awangard, awangardowo sfiksowaną.
Men alltså den där går inte att få ut.
Wam pokazuję. Nauczycielka była zachwycona.
Jag bara så. Den är ju stark. More relax. Okej. Vilken är det en?
Taką. Z kwiatami, z różami.
Och lätt.
Jednak fantazję ja mam bujną. Taką.
Och slätt. Brakowało banan i super.
Okej, także teraz sprzątam trochę.
Bananen.
I myślę, że będę montowała filmik za niedługo.
Jag har inte bananen.
Mówisz coś? Więc wczoraj się odzywałam i tradycyjnie przestałam się odzywać. Dzisiaj mamy sobotę. Która to godzina? trzynasta dwadzieścia siedem. Jakie są plany fantastyczne na dzisiejszy dzień?
Do kina idziemy.
A to nie trzeba zarezerwować?
Nie wiem, możliwości.
Więc niby do kina mamy jechać.
To jest kilka sal przecież.
Eee, ja nagrałam taki makijaż szybki na Insta. Nie tylko.
Więc tak wygląda sytuacja. I co? A, i wczoraj w ogóle była akcja stresująca, akcja kot. Kot nam zaginął. Eee, chyba trzy razy albo cztery razy chodziłam i go szukałam, nigdzie go nie było, kici kici. I spędził noc yy, na dworze, ale ja myślałam, że już on nie wróci.
Na dworzu.
Że jak go nie ma cały dzień, przecież on głodny, gdzie on jest. I to jest właśnie ciekawe, ciekawe gdzie on był. Bo ja go wszędzie tutaj wołałam dookoła, tam gdzie zawsze
Nie no.
Tata!
on był.
No.
Zazwyczaj jak się wołała kici kici, to zawsze przychodził, a nagle zaginął.
Tato, kupisz tastolinę?
Ja, i już w sumie nawet prawie byłam pewna, że już on nie powróci.
Ja dzisiaj tylko tak mówię, tak sobie idę i tak kici, takie kici kici, on tak no, takie jakby mówię, gdzie on jest?
Bo on głod, głodny to nie miał siły.
I tak wiesz, i ja mówię tak, mówię kilka razy
Z głod...
Patrz, on ma kasjetę.
i coraz mocniej, coraz mocniej, coraz
On na
Patrz, on ma
mocniej.
tym drzewie był?
kasjetę.
Na drzewie w tym, tym gniaździe.
Tutaj.
No w tym gnieździe siedział.
E, A, B, piramida.
I on na drzewie był, ale na pewno musiał gdzieś chodzić wcześniej, bo wcześniej wołałam dużo razy kici kici tutaj dookoła, więc go nie było, gdzieś się włóczył i na drzewie później wylądował tym, co ostatnio był na samej górze i nie mógł zejść. Także była akcja kot, kot poza domem, dzisiaj jakiś taki cichy jest.
No.
Nie wiem, gdzie on był, co on robił, gdzie był, co robił i co widział.
Ciche dni, ciche dni ma. Może coś z ten.
Tato, kupisz tastolinę?
Kupię, może coś ten, może coś jakiś
Nabroił albo
Dziękuję.
nabronił.
coś widział i po prostu szoku doznał. Także odnalazł się. Ty dopiero założyłeś to ubranie, już masz brudne?
Nie były brudne.
Powiedz mi, jak ty to robisz.
Ja się, ja
Nie były brudne.
Ten też ma, bluzkę już też mają, zobacz.
się brudzi.
Obydwaj mają, ten ma,
Ja się,
Włosy trzeba ci obciąć, bo masz włosy po prostu...
ten.
ja mam
Ty masz czaderskie.
No, dzisiaj nie obetnie mama.
pięć.
Może tata.
A tata maszynką przyjedzie i na łyso.
Nie, to tak. Nie, mamo. Trzeba do tego fryzjera.
A musi być ten, ale zobacz ten.
Także odezwę się do was za jakiś czas.
Za trzy godziny.
Okej, także my już jesteśmy w samochodzie. Przedtem chwilowo zaświeciło słońce, teraz jest znowu szara bura i ponura. Mm, więc idziemy, zobaczymy, czy na jakiś seans się za, za, załapiemy. Um, także ubrałam sobie tą kurtkę z holą. Pasuje mi świetnie do tej torebki, co kupiłam też w sklepie H M.
Bo ty też masz takie.
Buty mam też podobne, aczkolwiek dzisiaj ich nie ubrałam.
Nie założyłaś.
W sumie mogłam, no ale dobra. Także może dziś jakieś zdjęcie zrobimy. Także see you w kinie. Widzimy się w kinie, jaki ruch. Ludzie wy-, wyjechali. Ruch tu, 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 tam, tam samochody.
Bo to wiesz, po wypłatach.
Więc kursują.
Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe some.
Missing inside of you. Just a bit of sugar to that heart bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness in all of your adventures.
Zobaczcie, jaki wielki MediaMarkt. Dwa piętra.
Dwa poziomy.
Wpadniesz. Co?
Tak jest.
To właśnie mówię. I także wracamy już, jak widzicie, ciemno się zrobiło. Bajka mnie e, doprowadził, do Mar- Marcin drzymał z lekka. <laughs> Taka była sobie, bez większego szału, nie?
A myślałem, że myślałem, że będzie skumo, że będzie tam śmieszne, a tam nie było tak śmieszne.
Także była taka sobie, bez większego szału. Więc osłabiło mnie, senność mnie ogarnęła.
On to był takie... Nie też.
A ludzi wszędzie pełno, samochodów jeszcze pełno.
Mój kolega też był.
Ale no właśnie kolega był za nami, siedział. Hej, zostałam sama, zostałam porzucona. Moi yy, towarzysze podróży poszli do sklepu, bo zatrzymaliśmy się jeszcze w sklepie, bo oni chcieli właśnie kupić tą taką modelinę, plastelinę do lepienia e, różnych rzeczy. Kiedyś mieli tego bardzo dużo. Później zaczęli mieszać te kolory i summa summarum zniszczona ta modelina, plastelina. A teraz nagle znowu e, przyszła im ochota właśnie na tego typu rzeczy, także poszli do sklepu i mi się już nie chciało iść, bo jak mówiłam, ten seans totalnie mnie osłabił. Ym, więc tak wygląda sytuacja, moi drodzy. Widzę, że wyjątkowo dużo ludzi nie ma w sobotę w, w tym sklepie Ika, bo zawsze tam jest po prostu multum ludzi. Ale dzisiaj sobota, to ludzie inne rozrywki mają poza <laughs> sklepem, sklepem spożywczym. Mm, także, która to w ogóle godzina jest?
Mamy godzinę osiemnastą czterdzieści sześć. Um, osiemnasta czterdzieści sześć już, także wrócimy do domu, nie wiem, może coś poglądamy albo w coś pogram, pogramy z Marcinem, e, bo my często właśnie w coś gramy. Lubimy ze sobą nawzajem rywalizować, czy nawet z Alanem <laughs> lubimy grać. E, więc pogramy albo poglądamy i tak będzie wyglądał nasz wieczór. Najadłam się tym jedzeniem, było całkiem smaczne, ale było go naprawdę dużo. Dzie- dla dzieci porcja też była konkretna, więc po prostu myślę, że już nic więcej dzisiaj nie będę jadła. Ludzi tam pełno w tym centrum, jak wam pokazywałam. Także czekam na nich i wracamy do domu.
Kiblu?
No jakiś taki idzie taki. O, o. Może na dwór byś poszedł.
Ta, o tej godzinie to już się go nie wypuszczę. A znowu nie przyjść na noc? Czy o co kaman? Więc powróciliśmy do domu.
Chodź.
Kotusia, ojojojojoj. Jak się wyspał, miał spokój, to się wyspał. Olivera nie było, nikt mu nie przeszkadzał. To nie? Grażyneczka. O, jak się wyciąga. Teraz będziesz buszował, co? Buszował będziesz? Także powróciliśmy.
Łap!
Moja torebka świetnie mi pasuje, nie wiem, czy to już mówiłam, bo straciłam wątek.
Łap!
Świetnie mi pa- <laughs> pasuje do mojej kurtki.
Nie, ten, ten.
Jakie mają na górze? O, jakieś kształty?
Mhm.
A że możecie to robić, tak?
Ten miał diamenta.
Mm, serce diament. Więc, moi drodzy, kończę tego vloga.
Diament?
Także mam nadzieję, że wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i widzimy się tradycyjnie jutro.
Nie.